Hejka wszystkim! Dzisiaj gram w taką gierkę na Roblox, że jakby krzesełka. Zobaczcie, to są krzesełka i wy macie na nie usiąść ogólnie. I chyba to jest mój pierwszy odcineczek. Dzisiaj będzie bardzo dużo odcineczków. I w ogóle jak ktoś się cieszy, że jest Halloween, piszcie w komentarzach, kto się cieszy, bo ja się mega cieszę. Dzisiaj w ogóle idę cukierki zbierać. Kto też, piszcie w komentarzach. Zobaczcie, tu są groby, kurne. Bardzo fajnie przemyślała ta gra. Natomiast jest tutaj taki domek. Idziemy sprawdzić. Jak tam za Robuxy, no to wiecie, ja nie mogę wejść, bo ja w ogóle nie mam Robuxów. Ja nie mam żadnych monetek. Być. Może później będzie odcinek, jak robię sobie skinka. Dobra, dobra. Baby, give me, give me. Są dwa krzesła, są trzy osoby. To będzie... Nie, to wy, wywaliła się. Tutorial. Dobra, no wiecie, ja później chcę zagłosować na przykład. Głosujemy na to. A nie, nie da się to zrobić. Dobra, nie, ja nie chcę tego sprawdzać. Tak, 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 ta dziewczyna wygra. Tak, dobrze, dobrze, dobra. Tak, ona wygrała. Ja w ogóle chyba, ja kiedyś grałam, byłam, ja kiedyś grałam w tą grę i nie nagrywałam odcinka żadnego, jestem dupka. Ale dobra, musimy nagrać. Ja to wybieram. Że będziesz tańczyć i masz lecieć. Bo to jest najfajniejsze chyba. Jak teraz ta wielka wieża będzie. Nie, wiedziałam, że ona będzie. Ona jest trudna. Jak ja będę w ogóle... Chyba mam na samą górę. Tutaj napisane po, po angielsku biegnij. Czyli ja się zbieram bardzo szybko biegnę. Proszę, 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 proszę. Dobrze. Usiadłam. Okej. Przepięknie. I ogólnie napiszcie w komentarzu, kim będzie na Halloween. Ja będę... A może ogarnijcie w komentarz. Będę czytać wasze komentarze, jak w dziesięć złotych wygrałam. Jedna chyba w jedną tą stronę. Ej no. Ja byłam druga chyba. Co ta dziewczyna ma? I teraz uj. Teraz uj.
Give me, give me, give me a Give me, give me a minute. Give me, give me, give me a to me. Mądr. Spadłam na dół, kurna. <laughs> Pewnie to będzie dzisiaj pierwsze miejsce będzie miało, bo jak wiecie, ta dziewczyna. A jak was na przykład tam przed chwilą coś było, na przykład jakaś pita, to przepraszam, to tak się stoję. To nie stoję, a to nieważne, musimy to skreślić. A jak chcecie, żebym miała taki kanał, żeby tam na spokojnie jakieś informacje były na przykład na WhatsAppie kanał, o to na spokojnie mogę zrobić takie, ale może nie wiem. Czekajcie, muszę pomyśleć nad tym, nad czym. O, jeszcze już wam ten, mam, ten, no, taką weszliście jak, wiecie, to był taki kółko dla głowy rowary, Boże, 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 ja się boję, że mm, teraz nie wygram. Ja idę tu pasty. Dobra, ej, to było mega ciężkie. Ja się bałam, że ta dziewczyna usiądzie, a ja nie. Po prostu ciężko się teraz dzieje, szybciej dzieje. Teraz się w ogóle będzie ciężej. Tak ciężko. O nie, ja spadłam! Ja spadłam, muszę lecieć, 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 lecieć. Nie, ale to nie fair, ja byłam pierwsza na tym. No okej. Okay. A jakie w ogóle chcecie, żeby ja nagrałam odcinki? Z jakiej na przykład gry dowolnej. I ta sama dziewczyna chyba wygrała. No nie. Ale wygrała jakaś. Na koniu wolę. Tak. A nie, po prostu bez sensu. To tak, takie ciemno jest, ja tego nie zauważę po prostu.
Ale tak ciemno jest, kurna. Jak chcecie, żeby nagrywałem tak kiedyś albo z siostrą, albo z koleżankami, no to piszcie w komentarzach, będę robić. Bo jak ktoś nie wiedział, mam siostrę. Kiedyś próbowałam nagrać nią odcinek, ale ona nie wie, jak to się robi, wiecie, ciężko trochę i ona nie lubi tego. Ale wiecie, to nic. Może kiedyś nagram z nią, ale to jeszcze nie. Hmm. To było chyba dwa krzesła. Tak, cztery krzesła? Czekajcie, no, cztery krzesła, tylko cztery krzesła. I teraz będzie trzy krzesła. Ja się trochę boję. No, się o wiele mniej. Komuś nie starczyć krzesło, wiecie, wiecie, wiecie. Dobra. Jakiś chłopak nie wygrał. Korona zostało jedyne? Dziewczyny. Ej, no, dziewczyny. Się boję, że przegram. Kurna. Ja tak chcę wygrać. No szybciej, szybciej. Teraz będzie w ogóle dwa krzesła. Ja się boję, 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 boję. A nie, trzy. Trzy krzesła. Kurna. Nie, no przegrałam. To wszystko dziwne. To wygrał. Widzicie, jak tu jest ciemno, kurna. Ja kurna tutaj nic nie widzę. No to dziewczyna wygrywa i koniec, to dobra. Nie było to.
Dobra, wybieramy teraz na dla raczej to jest lepsze. Pokażę to wybieram. A, tutaj jest Lego i my mamy na na krzesło usiąść. A te widzialne, niewidzialne krzesło też. Czy nie, to nie. Szukam krzesła, szukam krzesła. Nie, nie znalazłam. Ale tak to dzisiaj kończę. Bye!